Witam Państwa serdecznie, nazywam się Karolina Piekarska, jestem pracownikiem Agencji Rozwoju Pomorza, pracuję w dziale Regionalnej Instytucji Finansującej. Chciałam Państwu przybliżyć informacje na temat, jak przygotować wniosek o dofinansowanie w ramach najnowszego konkursu dla branży przemysłu czasu wolnego. To jest konkurs w ramach poddziałania dwa dwa jeden. Jeżeli Państwo są zainteresowani tym konkursem, należy w pierwszej kolejności wypełnić wniosek w wersji elektronicznej. Do tego jest specjalna aplikacja internetowa. Muszą Państwo się zalogować pod adresem g w a kropka pomorskie kropka e u. Może Państwu bardziej szczegółowo to pokażę na przykładzie. Wpisując link g w a kropka pomorskie kropka e u, wyświetli się Państwu okienko, gdzie Państwo powinni utworzyć konto, wpisać tam Państwa dane, login, który Państwo sami nadają, wymyślają, swoje hasło i zostanie dla Państwa utworzone konto. Na tym, na tym koncie będą Państwo mieli możliwość wypełnienia wniosku. Wniosku w wersji elektronicznej, który potem Państwo będą zobowiązani wydrukować i wysłać do A R P S A. Jeżeli chodzi o wypełnienie samego wniosku w wersji elektronicznej. Jak Państwo widzą, wniosek składa się z kilku zakładek, z A, B, C, D, E, F i G. Po kolei trzeba, powinno się je wypełniać i bym chciała Państwu przy-, poinformować Państwa, jak należy to wykonać. Jeżeli chodzi o sekcję A. W sekcji A jest to informacja o projekcie, gdzie Państwo wpisują wiadomości, informacje ogólne, czyli Państwo wpisują tytuł projektu, streszczenie projektu w kilku zdaniach. W A osiem ważny jest okres realizacji projektu i tutaj należy pamiętać, że okresem realizacji może być najwcześniej pierwszego kwietnia, a zakończenie najpóźniej trzydziestego pierwszego grudnia. Sam generator jest też tak skonstruowany, że ma granice, czyli Państwo mogą tak maksymalnie, nie pozwoli Państwu wybrać późniejszego terminu, więc jest to pomocne, że jakby on domyślnie blokuje datę późniejszą. Tak samo okres rozpoczęcia realizacji, gdyby Państwo chcieli rozpocząć od marca dwa tysiące dwudziestego, to też generator Państwu na to nie pozwoli. Czyli wpisujemy okres realizacji projektu tak, jak Państwo faktycznie wybiorą, oczywiście zgodnie z zapisami, czyli w tych granicach możliwych.
Pozostałe rubryki w, w sekcji A są automatycznie zaciągane, nie muszą Państwo ich wybierać. Typ projektu tak samo. Państwo muszą tylko wypełnić tutaj jeszcze w A dwadzieścia jeden miejsce realizacji projektu i tutaj w zależności, gdy, jeżeli będzie na terenie całego województwa, Państwo zaznaczają tak, jeżeli będzie w danej powiecie czy gminie, Państwo sami powinni to wykazać, tak? To ja wybrałam przykładowo Sopot, więc, więc to w zależności jak Państwo będą, gdzie w jakim miejscu Państwo będą realizować. Po wypełnieniu sekcji A przechodzą Państwo dalej do sekcji B, gdzie powinni Państwo wpisać podstawowe informacje na temat Państwa przedsiębiorstwa, czyli nazwa wnioskodawcy, forma prawna, forma własności, rodzaj działalności gospodarczej, N I P, REGON, B pięć, jeżeli chodzi o podatek V A T, jest nieedytowalny, oraz pozostałe informacje, jak adres siedziby i, i dane szczegółowe, jak numer telefonu i kto będzie faktycznie reprezentował państwa. I teraz ważna informacja. Z uwagi na to, że uzupełnienia na etapie oceny wysyłamy wyłącznie na drogą elektroniczną, na e-maile wskazane we wniosku, czyli w sekcji B dziewięć sześć oraz ewentualnie na e-mail, także dodatkowo, który jest wskazany w sekcji B, to ważne jest to, żeby te adresy e-mailowe były przez Państwa po pierwsze poprawnie wpisane, a dwa, żeby Państwo monitorowali na bieżąco te skrzynki pocztowe, gdyż my tylko na adresy e-mail wskazane we wniosku będziemy wysyłać prośbę o uzupełnienia. Brak odpowiedzi z Państwa strony czy przysłania uzupełnień będzie skutkował odrzuceniem wniosku, dlatego należy monitorować te dane skrzynki pocztowe. Elektroniczne oczywiście. Następnie też jest przydatna informacja, jeżeli chodzi o B dziesięć. Osoby uprawnione do reprezentowania wnioskodawcy. Tutaj Państwo wpisują osobę, która będzie, albo która jest wskazana przez Państwa, żeby tę umowę o dofinansowaniu podpisać. Oczywiście musi być to osoba zgodna z reprezentacją w dokumentach rejestrowych Państwa firmy. Ważne jest tak, żeby osoby uprawnione do kontaktu faktycznie miały, miały informacje na temat Państwa projektu, tak żebyśmy w razie jakichś wątpliwości czy problemów mogli się z Państwem w łatwy sposób skontaktować. Ten numer telefonu potem też jest pomocny przy dalszych etapach realizacji projektu, po podpisa-, po podpisaniu umowy bądź przy rozliczaniu, że faktycznie kontaktujemy się z tą osobą, która ma jakby największą wiedzę o projekcie i będzie w stanie w szybkim czasie odpowiedzieć na nasze pytania.
Po wypełnieniu sekcji B przechodzimy do sekcji C. Sekcja C dotyczy zakresu rzeczowego, finansowego i wskaźników projektu. I teraz, jeżeli Państwo realizują projekt, który będzie dotyczył celów inwestycyjnych, na przykład Państwo chcą w ramach projektu kupić łóżka, stoły, krzesła, szafy, to Państwo opisują tutaj skondensowane informacje. Ważne jest, żeby w tej sekcji ta informacja współgrała z biznesplanem. Czyli jeżeli na przykład w biznesplanie mamy tylko jedno zadanie dotyczące zakupu mebli, to wpisujemy tutaj krótką informację dotyczącą zakupu mebli. Jeżeli będziemy mieli tych zadań sześć, to we wniosku wpisujemy krótką informację, ale dalej, która musi jakby współgrać z, z informacją zawartą w biznesplanie, w tym budżecie projektu. Wsparcie na kapitał obrotowy jest to wsparcie, które może być, ale nie musi być przez Państwa wybrane. To wszystko zależy od tego, jak Państwo chcą realizować projekt. Jeżeli Państwo będą realizować projekt w oparciu także o finansowanie kapitału obrotowego, to Państwo włączają tą opcję i wpisują finansowanie kapitału obrotowego. Gdy Państwo jakby nie będą z tego korzystali, robią, robią Państwo po prostu opcję wyłącz i te pole będzie nieedytowalne. Tu zakładamy, że będzie, więc Państwo tutaj uzupełniają informacje. Po wpisaniu treści w kapitał obrotowy automatycznie będą się wypełniać rubryki w C trzy. Tutaj pojawią się nam dwie, dwa wiersze z uwagi na to, że Państwo wybierają kapitał, znaczy Państwo wybierają inwestycje na cele, czy wsparcie na cele inwestycyjne oraz wsparcie na kapitał obrotowy. I tu mamy dwa wiersze. W przypadku kwoty ryczałtowej celów inwestycyjnych Państwo wpisują koszty, jakie Państwo zamierzają ponieść. W kosztach kwalifikowalnych oraz wydatków ogółem może być też taka sytuacja, jeżeli Państwo będą ponosić większe koszty niż, niż mogą Państwo otrzymać dofinansowanie, czyli Państwo będą mieli większy wkład własny. Ta kwota nie zawsze musi być różna, tak? Jeżeli Państwo, nie wiem, projekt będzie, bo pamiętajmy, że jest granica dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt tysięcy dofinansowania na projekcie, więc czasami może być taka sytuacja, żeby tę nadwyżkę tych kosztów mogą Państwo wpisać w wydatkach ogółem. Czyli tak, wpisują Państwo wydatki ogółem, wydatki kwalifikowalne, tutaj wpisują Państwo odpowiednio dofinansowanie tego kosztu. Jeżeli Państwo wybrali kapitał obrotowy, powinni tutaj Państwo wpisać także wartość kosztów obrotowych. Tutaj nam znikło, bo pokazywaliśmy u góry opcję, więc ja jeszcze raz pozwolę sobie wpisać. I tutaj automatycznie nam się zsumowały te koszty. W przypadku kapitału obrotowego mamy automatycznie nam się wyświetla sekcja C cztery tutaj, tak? Bo to kapitał obrotowy podlega limitom. Na konkurs kapitał obrotowy może być maksymalnie, stanowić maksymalnie trzydzieści procent całkowitych wydatków kwalifikowalnych i generator pilnuje i od razu wskazuje, jak Państwo wartość wybrali, jeżeli chodzi o, o ten kapitał obrotowy, i tu fajnie wskazuje, że mieścimy się w tym limicie. Dodatkowo także we wniosku widać procent, jaki Państwo mogą wpisać, jeżeli chodzi o dofinansowanie, tak, czyli na cele inwestycyjne. Zgodnie z informacją powyżej można maksymalnie osiemdziesiąt pięć procent uzyskać dofinansowania. Na cele obrotowe jest to sto procent wartości kosztów kwalifikowalnych. Po wypełnieniu C trzy i C cztery przechodzimy do C pięć. Tutaj wpisujemy wartość, tu jest wartość dofinansowania rozumiana jako środki wspólnotowe. Następnie jest ta różnica, którą Państwo muszą uzupełnić, aby była wartość dofinansowania i odpowiednio także Państwo wypisują wiersz wydatki prywatne, tak żeby wydatki ogółem zgadzały się z sekcją, sekcją C trzy. Lista wskaźników C sześć, C siedem jest automatycznie pobierana przez generator, więc Państwo nie muszą, nie muszą jej uzupełniać. Więc po wypełnieniu tej sekcji przechodzimy do sekcji kolejnej, czyli sekcji D. D jest to sekcja opisowa, gdzie Państwo opisują szczegółowo zasadność realizacji projektu. Państwo opisują cele, problemy, potrzeby, bariery, jeżeli chodzi o realizowanie mniejszej inwestycji. Szczegółowo, co powinny te punkty zawierać. Tu pozwoliłam sobie wpisać z komentarzy. Jak Państwo nacisną sobie znak zapytania, pojawia się Państwu informacja, co powinno być w tym punkcie opisane. Czyli odpowiednio Państwo wypełniają D dwa, D trzy, D cztery, D pięć. Należy pamiętać, że tutaj mamy ograniczoną liczbę znaków, tak, która wskazuje jakby sam generator, że można maksymalnie tysiąc znaków wpisać. Bo pamiętajmy, że wniosek jest, ma być taką informacją dla oceniających, taką informacją w pigułce. Państwo w biznesplanie mogą troszeczkę więcej informacji wpisać, a wniosek jest jakby podsumowaniem biznesplanu czy tej inwestycji.
Po wypełnieniu sekcji D przechodzimy do sekcji E. Sekcja E nie musi być przez Państwa wypełniana. Wszędzie będzie automatycznie się ładować informacja, że nie dotyczy, z uwagi na to, że to była informacja wymagana do oceny strategicznej, której tutaj nie mamy w ramach tego konkursu, więc jest nieedytowalna. I przechodzimy już do sekcji F. Są to oświadczenia, podsumowanie, które powinny Państwo, z którymi powinni się Państwo szczegółowo zapoznać. Jeżeli Państwo się z nimi zgadzają, powinni Państwo zaakceptować ich treść i przejść do kolejnej sekcji. Jest to sekcja G, gdzie wskazują Państwo, jakie załączniki do wnios-, do wniosku będą złożone. Biznesplan jest to oczywiście załącznik obowiązkowy, który powinien być do wniosku. Następnie dokumenty określające status prawny wnioskodawcy i tu w zależności, czy Państwo posiadają, czy nie. Oczywiście K R S i C I D G możemy jako agencja sami podejrzeć na stronach internetowych i wydrukować. Też dobrze by było, gdyby Państwo je załączyli, ale w przypadku umowy spółki cywilnej takiej umowy nie mamy jakby możliwości do wglądu, więc byśmy, czy prosimy, żeby tę umowę załączyć spółki cywilnej wraz z aktualnymi aneksami, jeżeli takowe były. Kolejnym załącznikiem do wniosku to jest informacja niezbędna do ubiegania się o pomoc inną niż pomoc de minimis. To jest ten formularz covidowy, który jest wskazany w instrukcji przygotowania załączników do wniosku, więc zawsze powinien być na tak. I załączniki dodatkowe, załączniki specyficzne, przepraszam, dla danego typu przedsięwzięcia. Tutaj mamy dokumenty finansowe i załączniki dodatkowe. Jeżeli Państwo będą chcieli dołączyć, to jak najbardziej można to wybrać. Jeżeli Państwo wybiorą, dodają Państwo dodatkowy załącznik, opisują, może, mogą Państwo sami tą treść według uznania wpisać i będzie to widoczne w liście załączników we wniosku. Po wypisaniu wszystkich pól mogą Państwo sprawdzić wniosek i tutaj widzimy, że generator wniosków wskazał nam błędy, tak? Czyli sprawdzamy, które sekcje są błędnie wypełnione i na przykład możemy, widzimy tutaj, że sekcja G, tak? Sekcja G, załączniki pole wymagane. Więc pozwolę sobie poprawić sekcję G i sekcję A dwadzieścia jeden. A dwadzieścia jeden. Poprawimy, zrobimy na terenie całego województwa i zaraz sprawdzimy wniosek. Udało się. Wniosek został poprawnie wypełniony. Zapisujemy wtedy wniosek i następnie wysyłamy go w aplikacji internetowej.
Więc jeżeli Państwo generator wniosków zapoznają się z nim i go Państwo wypełnią, to od ósmego, czyli od dzisiaj do dwudziestego drugiego czerwca mają Państwo możliwość w tej aplikacji internetowej przetestowania tego wniosku, czyli żeby się oswoić, jak on wygląda. Jeżeli Państwo mają jakieś problemy, można zadzwonić z nami, skonsultować i ten wniosek mogą Państwo sobie na próbę go sporządzić i dwudziestego czwartego, tak żeby Państwo byli gotowi do wysłania tego wniosku w G W A, bo istotne jest to, że liczy się data i czas wysłania wniosku, bo taka jest zasada w konkursie, że kto pierwszy, ten lepszy, bo liczy się po prostu kto kiedy szybciej wyśle ten wniosek, ma większe szanse na otrzymanie dofinansowania. Ważne jest to, że Państwo, ta wersja testowa wniosku nie jest automatycznie jej treść możliwa do przekopiowania do tej właściwego, do tego naboru, więc powinni Państwo albo mogą Państwo sobie gdzieś przekopiować te informacje do jakiegoś pliku prywatnego, bo będą Państwo zobowiązani tego dwudziestego czwartego czerwca od nowa w tym prawdziwym naborze wypełnić wniosek. I to, co wspomniałam też wcześniej przy generatorze wniosków, że ważne jest monitorowanie adresów e-mailowych, które zostały wskazane w projekcie. Jeszcze może jeszcze jedna ważna informacja. Przydatne informacje dotyczące G W A znajdą Państwo w instrukcji wypełnienia formularza wniosku, jest to załącznik numer dwa do regulaminu oraz w regulaminie konkursu, to jest regulamin wezwania konkursowego dokładnie się nazywa i tam w punkcie pięć jeden jest wskazana informacja po kolei, jak należy się zalogować, jak nadać hasło. Jest to taka jakby krótka informacja, myślę, pomocna, która wskaże Państwu, jak tą drogę przejść. W razie problemów z generatorem wniosków bądź informacją, jak, jak go wypełnić, mogą Państwo się kontaktować z nami po, pod wskazanymi tutaj numerami, pracownikami Agencji Rozwoju Pomorza. Więc zapraszam do skorzystania z tego konkursu i myślę, że będzie to dla Państwa pomocne i życzę Państwu powodzenia i dziękuję Państwu bardzo za uwagę.